Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj porozmawiamy o wrzodziejącym zapaleniu jelita grubego, czyli colitis ulcerosa. Wrzodziejące zapalenie jelita grubego. Co to właściwie jest? Jest to rozlany, nieswoisty proces zapalny błony śluzowej odbytnicy lub odbytnicy i okrężnicy, prowadzącym w części przypadków do powstania owrzodzeń. Pierwszym objawem mogą być biegunki. Często są to biegunki z domieszką krwi i śluzu. I liczba wypróżnień na dobę to 20. Od 20. Bo ona się może sięgać do 20, o tak. Główne objawy to przede wszystkim biegunki, obrzęki, bóle brzucha, zaparcia. 60% przypadków ma niedobór żelaza, tak zwaną niedokrwistość. Pojawić się mogą również kurczowe bóle brzucha oraz uczucie parcia na stolec, spowodowane zaburzeniami motoryki przewodu pokarmowego. Choroba przebiega najczęściej w postaci ostrych rzutów przedzielonych okresami remisji. Podobnie jest w Leśniowskim Crohnie. Tam też są i remisje, i rzuty. Przedstawię Wam tak procentowo, jakie są objawy wrzodziejącego zapalenia jelita grubego. 97% to są krwawienia. Biegunka, 91% przypadków ma biegunkę. 68% skarży się na bóle brzucha. Osłabienie 63%. Zmniejszenie masy ciała to 58% ludzi skarży się na zmniejszenie masy ciała. Brak łaknienia 43%. Gorączkuje 35% ludzi. Wzdęcia brzucha ma 17%. Nudności 13%. Obrzęki i wymioty 12%.
Więc wrzodziejące zapalenie jelita grubego, jak nazwa sama mówi, umiejscowienie jest w jelicie grubym. Przedstawię Wam na zdjęciu, gdzie najczęściej jest umiejscowione zapalenie. I tyle. Na tyle dzisiaj. Krótko, ale na temat wrzodziejącego zapalenia jelita grubego. Jest to mi choroba obca, bo nie choruję, ale mam znajomych, którzy chorują. Jest to również poważna choroba i ma też powikłania pozajelitowe, jak leśniowski Crohn. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek. Pozdrawiam, pa!